Ledwo zadrżą w powietrzu wiosenne podmuchy i ciepły promień słońca pokoje oświeci. Budzą się w oknach czarne, bzykające muchy i podchodzą do okien małe miejskie dzieci. Błądzą za biegiem muchy, oczy podkrążone i palce się po szybach ślizgają pospiesznie. Już ją manie, uciekła w inną biegnie stronę, aż ją dziecko w kąciku przyłapie uciesznie. Chwytają w zawalane atramentem palce, w ogryzionych paznokciach okrutnie ją ściska. Obrywa jej skrzydełka, aż zwycięzca w walce rzuca muchę, dość mając tego widowiska. A nocą, kiedy dziecko, zmówiwszy pacierze, zda się śpi snem niewinnym w straszliwej ohydzie potwornego snu wstaje gigantyczne zwierzę i za zbrodnię dnia głupią wielka zemsta idzie.